Witamy Państwa w Chochołowym Dworze podczas tej wyjątkowej nocy, sylwestrowej nocy polarnej, w której żegnamy rok 2012, a witamy nowy 2013. W tym roku bawi się z nami ponad 400 gości. Sylwestry przygotowaliśmy w dwóch różnych stylach. W pierwszym stylu gra nam zespół Freshback na żywo w ośmioosobowym składzie. Na poziomie -1 w klubie muzycznym 94 przygrywa DJ Robertus. Tak więc nasi goście bawią się do wyboru albo przy muzyce zespołu na żywo lub przy muzyce DJ-a.
Și sunt voic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei.
Szczególne menu na tę noc przygotował nasz szef kuchni Roman Pawlik, który serwuje w dziedzińcu dania kuchni polskiej i śródziemnomorskiej, przygotowane na bufetach rybnym, mięsnym i słodkim. Ponadto ucztą dla oka i zmysłów jest live cooking. Nasi kucharze grillują przy gościach w dziedzińcu mięso i owoce morza. Wszystkim witających z radością nowy rok 2013 składamy życzenia, aby był to rok szczęśliwy, obfity w osobiste doznania, spełnił zamierzenia i dążenia zawodowe i przyniósł wiele satysfakcji z własnych dokonań.
Przyjechałam tutaj z moim mężem na nasz pierwszy bal sylwestrowy w Dworze Chochołowym. Polecili nam to miejsce przyjaciele, którzy byli tu już na Andrzejkach w zeszłym roku. Wspaniałe miejsce, polecam. Ciepła atmosfera domowa, przytulne wnętrze, wspaniałe, wykwintne jedzenie, łącznie z ostrygami, krewetkami, mulami. Każdy znajdzie coś dla siebie, bo jest również typowo polskie jedzenie, są steki, są pieczone mięsa, są pyszne sałatki i przede wszystkim wspaniała muzyka. Dla każdego coś miłego. Każdy może znaleźć w tym rytmie i odnaleźć siebie, żeby się trochę poruszać, doładować akumulatory na przyszły rok, żeby nabrać energii i świeżości. Polecamy bardzo. Wspaniałe miejsce. Wspaniali gospodarze, którzy naprawdę zapewniają doskonałą obsługę również, co jest bardzo istotne. Kelnerzy poruszają się jak dosłownie pająki wśród nas, nie są w żaden sposób odczuwalni ich obecność, natomiast na stołach jest wszystko perfekcyjne. Perfekcyjne.
Jak w domu.
Jak w domu. Czujemy się bardzo dobrze, naprawdę. Wystrój wspaniały, otoczenie, atmosfera, muzyka, wszystko.
W nowym 2013 roku prosimy do nas, gdzie spędzicie Państwo miły wieczór w restauracji, zorganizujecie uroczystość rodzinną, spotkanie biznesowe, konferencję, elegancki bankiet, czy też rodzinny piknik na świeżym powietrzu. Nasze atuty to rodzinna atmosfera, 3-hektarowy ogród, wielość możliwości, elastyczność i indywidualne podejście do każdego klienta. Zapraszamy.
Na pewno tu wrócimy jeszcze nie raz i będziemy tu zapraszać naszych przyjaciół.
Panów również.
Doskonałe miejsce.
Państwa również.
Jeśli mogę jeszcze tak coś powiedzieć, to zaskoczyła mnie właśnie ta elegancja, może się powtarzam, ale również wykwintność tego miejsca, stołu, dań, nakryć, całej atmosfery. Bardzo fajne miejsce.